A tego jeszcze nie mamy już.
Zamknij.
Będzie
Dobrze. Gotowi?
gotowi.
Dobra, to zaczynamy nowe świąteczne życzenia tegoroczne. Z tej okazji, że w tym roku nie obieramy ziemniaków, a czy moglibyśmy, ale w tym roku stwierdziliśmy, że będzie trochę na odwrót sytuacja i zamiast coś obierać, to coś jakby zbierzemy, czyli teraz po prostu...
Czyli zbieramy wszystko do kupy.
I tak, no panele jakby symbolizują święta, śnieg, jakby Władysław tutaj jakby, żeby zapamiętać tą chwilę, dobrze tutaj kupił. Jest taka sytuacja. Białe panele, biały śnieg.
Tak, rzeczywiście, jak się przyjrzymy.
W strukturze tego panela widać takie pionowe pasy, symbolizujące, tak jak Jan powiedział, opad śniegu.
W każdym razie, tradycyjne życzenia.
Niech się wszystkim kładzie, tak jak te panele na podłodze.
Kładzie! Tak, bo kiedyś wypowiedzieliśmy jakby tak nieopatrznie w świat, tak niczym kulą w płot, niech się wam kładzie. <laughs> I teraz się po kilku latach spełniło.
Wypowiedzieliśmy to.
Tak.
No i niech się wam tak kładzie.
Jeszcze mogę powiedzieć, że się wam kładzie. Kładźcie się prosto, materaca se kupcie dobrego.
Żeby się darzyło, żeby...
Się wam kładło.
Niech się wam kładzie.
Się wam kładło. <laughs> Nie no, to już nie jest śmieszne.
I żeby sprostować to życzenie, niech się kładzie, to znaczy niech się kładzie. Niech się kładzie, to znaczy w pewnym sensie niech się darzy, tylko powiedziane inaczej, czyli miejcie wszystkiego co najlepsze w jak największych ilościach. Czyli jak ktoś wam kiedyś powie na ulicy, niech się wam kładzie,
A to będziemy my? To my.
ewentualnie ci, co oglądają te filmy. Kurczę.
O, tutaj już młode pokolenie nam rzuca piłkę, nie wiem czy to...
Ale popatrz, jaki kolor Mikołajowy, czerwono-czarny.
Co? Może, żebyście wygrali w Totolotka. Tam są kulki, żebyście wylosowali właśnie tą szóstkę w Totka.
Prowadzę dzienniki. Sporadycznie, ale prowadzę dzienniki.
Zdaję sobie sprawę.
W aparacie moje, które nie są udostępnione.
Które nie są udostępnione.
Przeczytałem niedawno fragment mojego dziennika, w którym był wpis: nie pieniądze, lecz możliwości. I ja nawiązując do tego twojego lotka, nie pieniądze, lecz możliwości, a może i pieniądze, i możliwości. Niestety wciąż to ten COVID się panoszy, więc zdrowia życzymy sobie.
Życzmy sobie zdrowia. O, zdrowia, żebyście mieli siłę kłaść panele. Ja się czuję dziwnie, bo zawsze obieraliśmy sobie, wysypywaliśmy. My mamy całkiem nową sytuację.
Mamy nową sytuację, ale też
Ale to tak jak życie. Życie przynosi cały czas nowe sytuacje, więc życzymy w tym roku, żebyście sobie potrafili poradzić z nowymi sytuacjami.
chcielibyśmy, żeby te zmiany wszystkie były dobre, ale nie wszystkie są. No, u nas tutaj w rodzinie był to rok na pewno przełomowy. Odeszła nasza Nestorka naszego rodu, czyli nasza ukochana babcia.
Święta będą inne.
Święta będą inne, troszkę też już Inaczej wygląda takie codzienne życie, nie ma tego domu, który spaja tak wszystko, że się chodzi do babci, chodzi tej osoby przede wszystkim. I kurczę, cenić sobie przede wszystkim relacje. Jednak co spotkanie, to spotkanie. Choćby przy kładzeniu paneli, ale żebyśmy się spotykali, mieli okazję ze sobą porozmawiać, wymieniać się argumentami i właśnie, może życzymy sobie jeszcze na takiej kanwie tej politycznej debaty całej polskiej, polsko-polskiej, żeby ludzie sobą umieli rozmawiać.
Tak jest.
<laughs>
Połóżcie se panele też. A co?
Tak.
Odświeżcie podłogę, żebyś...
Patrz, jak się będzie dobrze odklejać.
O.
<laughs> Żebyśmy przy stole rozmawiali nie o tej wielkiej polityce, o rzeczach, które pewnie i tak będą dzieliły ludzi, tylko o takich sprawach,
Żebyśmy stali mocno na ziemi, na właśnie tej podłodze, którą sobie położycie.
żeby ludzie po prostu umieli ze sobą rozmawiać. No kurczę, co tu dużo gadać.
Dokładnie.
No i żeby...
No właśnie, co tu dużo gadać? Nie gadajmy dużo. <laughs>
Kończmy, dużo jeszcze paneli jest do położenia i ja też sobie życzę.
Ja też sobie też tego życzę.
Ja sobie też tego wszystkiego życzę, co najlepsze.
Ja też nikomu nie mam, ja sobie życzę. Nie będę wam życzył. Najlepiej dla siebie.
Sobie też życzę, ale to są życzenia dla siebie.
Nie no, żartuję.
Jak to się mówi, urbi et orbi. Wszystkiego najlepszego.
Najlepszego.
Woo!
Dobra, a my teraz... Oj, zdrowych kolan.
<laughs> I zdrowych kolan.